Nosework. Wprowadzenie zapachu. Jest to trzecia część kursu Jak nauczyć psa pracy nosem. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zapraszam Cię do obejrzenia wprowadzenia. Link w opisie. Znajdziesz tam przydatne informacje oraz wyjaśnienie zagadnień, które nie zostały opisane tutaj. Jest to kolejny etap szkolenia, dlatego Twój pies powinien znać już targetowanie nosem. Link do wcześniejszych filmów w opisie. Puszka, na której wprowadzałeś target nosem, zawierała już w sobie zapach, dlatego jest on wstępnie wprowadzony. Teraz pokażę Ci kolejne etapy. Twój pies powinien wykonywać target nosem na puszce, znać kliker. Umieść zapach w puszce. Poczekaj, aż pies wykona target. Nagródź. Powtórz pięć do dziesięciu razy. Nagradzając, odrzucaj smakołyki do tyłu. Taki rodzaj nagradzania przyda Ci się w kolejnych ćwiczeniach. Dostaw kolejną puszkę. Najpierw dość daleko, tak aby pies nie musiał się zastanawiać. Zbliż pustą puszkę. Na tym etapie z pewnością pojawią się pierwsze błędy. Pozwól psu na nie. Kiedy pies kładzie nos na zapachu, klik nagroda. Kiedy wybiera pustą puszkę, nie rób nic. Jeszcze raz. Nic nie rób. Czekaj.
Ale uwaga, nie pozwól na frustrację. Jej najczęstszymi objawami są rozproszenie uwagi, rozglądanie się lub nawet odejście, niepożądane zachowania, na przykład drapanie puszki, odwracanie głowy, oblizywanie. Kiedy tylko się pojawią, ułatw zadanie. Zabierz pustą puszkę, nagródź za target, który pies już zna. Spróbuj jeszcze raz. Na tym etapie nie staraj się przedłużać targetu. Jak tylko nos ląduje na zapachu, klik nagroda. Nie wymagaj niczego więcej. Kiedy ląduje na pustej puszce, czekaj. To trudny i długotrwały etap. Wielokrotnie wykonasz krok w przód, aby za chwilę ponownie ułatwić zadanie. Taka sesja winna trwać około pięć minut. Wykonuj ją raz dziennie. Kiedy zauważysz, że zaczyna świadomie wybierać pełną puszkę, zacznij przedłużać target. Tak samo jak wcześniej. Na początku pół sekundy, potem dwie, trzy i pięć. Jest to dla psa dość nudne, a najgorsze, co możesz zrobić, to zrazić go do ćwiczeń. Wykonuj powyższe ćwiczenia przynajmniej siedem dni. Daj psu czas na poznanie zapachu. Kiedy nie wychodzi, wróć do poprzedniego etapu. Nos dotyka puszki, klik nagroda. Kiedy pies swobodnie wykonuje poprzednie ćwiczenia, dołóż trzecią puszkę. Postępuj tak samo jak wcześniej. Nos ląduje na zapachu, klik nagroda. Pies wybiera pustą puszkę, czekaj. Kiedy wybór z trzech puszek nie stanowi dla psa problemu, skup się ponownie na przedłużaniu targetu.
Tak powinien wyglądać efekt końcowy tego etapu kursu. To trudny etap. Powtarzaj każde z ćwiczeń na dwóch puszkach i na trzech puszkach przynajmniej przez tydzień, czyli przynajmniej dwa tygodnie, przy założeniu, że trening odbywa się codziennie. Na pewno pojawią się problemy. Pamiętaj, że złotą zasadą jest ignorowanie wskazywania złe, złych puszek i natychmiastowe nagradzanie dobrej. Przedłużanie targetu nosem na puszce z zapachem to dopiero kolejne etapy ćwiczeń. Na pewno pojawią się problemy i będziesz musiał wrócić do wcześniejszego etapu. Pamiętaj wtedy o natychmiastowym, powtarzam jeszcze raz, natychmiastowym nagradzaniu targetu na puszce. Powodzenia!